Rozwinięta sieć dojazdowych kolei podmiejskich określa tempo życia i pracy wielkich aglomeracji miejsko-przemysłowych. Spędzając sporą część naszego żywota w pociągach, rzadko kiedy mamy świadomość dziejów kolei w Polsce.
Pierwszym tematem od wspierających jest historia elektrycznych zespołów trakcyjnych E W pięćdziesiąt jeden, E W pięćdziesiąt dwa oraz E W pięćdziesiąt trzy i ich eksploatacji w warszawskim węźle kolejowym. O ile temat ten jest faktycznie bardzo ciekawy, to nie można go omówić bez przedstawienia początków procesu elektryfikacji W W K, gdyż wyglądałoby to jak otrzymanie farszu na pierogi bez samych pierogów w restauracji. Niby to, co chcieliśmy, jednak czegoś mocno brakuje. Komisja do spraw przebudowy węzła kolejowego warszawskiego, powołana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku z profesorem Aleksandrem Wasiutyńskim na czele, miała oczywiście zmierzyć się z dużo większym problemem niż pierogi. Ówczesny układ linii kolejowych w Warszawie był dość problematyczny ze względu na istnienie trzech dworców czołowych: Wiedeńskiego, Terespolskiego i Wileńskiego, ponieważ należało przewieźć pasażerów podróżujących w osi wschód-zachód przez Wisłę do drugiego dworca. Komisja miała również zająć się sprawą elektryfikacji przebudowanego węzła kolejowego, czego promotorami byli wspomniany profesor Wasiutyński i profesor Roman Podowski, który w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym został współzałożycielem Międzyministerialnej Komisji dla Studiów nad Elektryfikacją Kolei Głównych w Polsce. To właśnie z inicjatywy Podowskiego podjęto decyzję, iż napięcie na zelektryfikowanych liniach kolejowych P K P w Polsce będzie równe trzem kilowoltom. Razem z tą decyzją szła kolejna, w której priorytetem objęto elektryfikację warszawskiego węzła kolejowego z odcinkami do Żyrardowa, Nasielska, Tłuszcza, Mińska i Otwocka. W dalszej kolejności zelektryfikowane miały zostać linie do Katowic, Krakowa i Poznania. Jednak dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, czyli pięć lat po starcie prac nad linią średnicową w Warszawie i dwa lata po ruszeniu prywatnych elektrycznych kolei dojazdowych, pod kierownictwem profesora Podowskiego powstał projekt elektryfikacji W W K, który dzielił pracę na trzy etapy. W pierwszym miała zostać zelektryfikowana linia średnicowa wraz z odcinkami do Żyrardowa, Otwocka i Mińska. W drugim cały ruch podmiejski miał już operować taborem elektrycznym. W trzecim zaś sieć trakcyjna powinna sięgać parowozowni najbliższych względem stolicy. Rok później utworzono Biuro Elektryfikacji Węzła Kolejowego Warszawskiego pod przewodnictwem inżyniera Jana Boruskiego-Kasyna, do którego trafił projekt Podowskiego i na tym elektryfikacja stanęła, ponieważ zabrakło pieniędzy z powodu kryzysu. Ponieważ jednak budowa linii średnicowej zbliżała się do finiszu, podjęto decyzję o kontynuowaniu prac elektryfikacyjnych na warunkach kredytowych. I tak w sierpniu trzydziestego trzeciego roku Ministerstwa Skarbu i Komunikacji podpisały umowę z konsorcjum firm English Electric, znanej już w Polsce z wyprodukowania wagonów motorowych dla elektrycznych kolei dojazdowych, i Metropolitan Vickers Electrical Company. Umowa o wartości jednego miliona dziewięciuset osiemdziesięciu tysięcy funtów obejmowała elektryfikację W W K, jak i dostarczenie osprzętu elektrycznego do zespołów trakcyjnych, którego nie można było wyprodukować w kraju. Miesiąc po podpisaniu umowy otwarto warszawską linię średnicową wraz z mostem na Wiśle, jednak problemy z zadymieniem tunelu powodujące ograniczenie ruchu do trzech pociągów na godzinę jeszcze bardziej przyspieszyły pracę. Już po dwóch latach zespół pod kierownictwem inżyniera Wiktora Tyszki przekształcił dawną parowozownię i warsztaty taborowe Drogi Żelaznej Warszawsko-Kaliskiej w główne warsztaty elektrotrakcyjne, które mieściły się przy ulicy Armatniej, blisko Dworca Zachodniego. Przy G W E poprowadzono tor próbny o długości jednego kilometra dla testowania taboru, a nieopodal warsztatów wybudowano elektrowozownię Szczęśliwice. W końcu piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku pierwsze pociągi elektryczne wyjechały na trasę z Pruszkowa do Otwocka. W maju trzydziestego siódmego składy elektryczne docierały do Żyrardowa, a w grudniu wystartowały połączenia do Mińska Mazowieckiego. Wraz z otwarciem tego ostatniego odcinka zelektryfikowanych było sto sześć kilometrów linii dwutorowych, dwanaście stacji i osiemnaście przystanków osobowych. Ówczesna liczba E Z T, oscylująca prawdopodobnie wokół sześćdziesięciu siedemdziesięciu, zastąpiła czterdzieści parowozów i trzysta wagonów. Początkowy projekt zespołów trakcyjnych do obsługi warszawskiego węzła kolejowego, opracowany przez zakłady Cegielskiego w Poznaniu, składał się z wagonu motorowego z osiami B O B O, ze zderzakami trzonowymi i sprzęgami śrubowymi i dwuwagonowego zespołu doczepnego. Pomysł został jednak odrzucony ze względu na brak nowoczesnych rozwiązań, które były już w użyciu na zachodzie, jak sterowanie drzwiami przez maszynistę, automatyczne sprzęgi czy nierozłączalność zespołów trakcyjnych w normalnych warunkach eksploatacyjnych. Do procesu projektowego dołączyły wspomniane wcześniej konsorcjum English Electric i Vickersa oraz warszawska fabryka Lilpop, Rau i Lewenstein. Wspomniane wady usunięto i w ten sposób powstał zespół trakcyjny dziewięć jeden zero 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 dziewięć dwa zero zero zero. Zawierał on sprzęgi samoczynne Scharfenberga, drzwi sterowane z kabiny maszynisty, a wagony doczepny i rozrządczy były połączone na stałe wózkiem Jakobsa. W Anglii produkowano, a następnie sprowadzano do Polski silniki trakcyjne, aparaturę elektryczną, nastawniki, sprężarki oraz przetwornice. Wszystkie pozostałe komponenty produkowały polskie fabryki. Zespoły trakcyjne składały się z wagonu motorowego, w którym znajdowała się cała aparatura elektryczna, wagonu doczepnego znajdującego się w środku oraz wagonu rozrządczego, na końcu którego znajdowała się kabina maszynisty. Wagon motorowy posiadał dwa wózki dwuosiowe z napędem indywidualnym. Silniki trakcyjne miały moc ciągłą czterysta trzydziestu dwóch kilowatów i godzinną pięćset dziewięćdziesiąt siedem kilowatów, co dawało prędkość maksymalną stu kilometrów na godzinę. Pudło wagonu było konstrukcji stalowej. Ściany boczne wyłożono wykładziną z korka, a podłogę płytami gumowymi.
W rezultacie uzyskano zespół trakcyjny cichszy wewnątrz nawet od N pięćdziesiąt siedem, którego produkcję rozpoczęto dopiero dwadzieścia pięć lat później. Przejścia międzywagonowe osłonięto brezentem. Szafy sterownicze z aparaturą elektryczną trzy tysiące woltów i sto dziesięć woltów umieszczono w wagonie motorowym tuż za kabiną maszynisty. Samą kabinę urządzono następująco. Na ścianie czołowej umieszczono szybkościomierz Telok z taśmą rejestrującą produkcję firmy Hassler, pulpit z nastawnikiem jazdy i hamulcem elektropneumatycznym Westinghouse'a, hamulec ręczny oraz pompkę ręczną do podnoszenia pantografów. Na zewnątrz prowadziły drzwi z jednej strony wagonu. Znalazło się również miejsce na czuwak, jednak w odróżnieniu od dzisiejszych E Z T był to czuwak pasywny, który składał się z gałki znajdującej się na rękojeści nastawnika. Podczas jazdy gałka musiała być wciśnięta cały czas przez maszynistę. W razie puszczenia gałki włączał się hamulec zespolony. Za szafami z aparaturą znajdował się przedział bagażowo-służbowy z drzwiami odchylnymi. Dalej znajdował się przedsionek, przedział trzeciej klasy z W C, kolejny przedsionek i następny przedział trzeciej klasy. W tym wagonie znajdowały się sześćdziesiąt dwa miejsca siedzące. W wagonie doczepnym znajdowały się dwa przedziały klasy drugiej z pięćdziesięcioma dwoma miejscami, jeden przedział klasy trzeciej z dwudziestoma czteroma miejscami i dwa przedsionki. W środkowym przedziale drugiej klasy znajdowało się W C. Z kolei w wagonie rozrządczym były trzy przedziały trzeciej klasy na sześćdziesiąt osiem miejsc łącznie, dwa przedsionki, a wszystkiego dopełniała kabina maszynisty na końcu wagonu, urządzona podobnie jak w wagonie motorowym. W trzeciej klasie siedzenia były drewniane, a w drugiej wyłożone skórą. Łącznie jeden zespół trakcyjny miał dwieście sześć miejsc siedzących. Dzięki wyposażeniu zespołów w sterowanie wielokrotne można było je łączyć w pociągi składające się z trzech jednostek, co było podyktowane długością peronów w Warszawie i okolicach. Wagony rozrządcze i doczepne produkowano w zakładach Cegielskiego i w Sanockiej Fabryce Wagonów, po czym przewożono je do zakładów Lilpop, Rau i Lewenstein w Warszawie, gdzie łączono je z produkowanymi tamże wagonami motorowymi. W pierwszych miesiącach po uruchomieniu trakcji elektrycznej między Pruszkowem a Otwockiem uwidoczniły się pierwsze wady zespołów trakcyjnych. Okazało się, że silniki trakcyjne miały błąd konstrukcyjny, który nie przewidywał ciężkich warunków zimowych w Polsce. Anglicy wymienili awaryjne komponenty na swój koszt do lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Również mniej więcej od tego czasu rozpoczęto produkcję ulepszonej wersji zespołu trakcyjnego. Powiększono okna, dobudowano drzwi do kabiny maszynisty na drugiej burcie wagonu, a sprzęgi Scharfenberga były wyposażone w klawiaturę elektryczną. Wyprodukowano łącznie siedemdziesiąt sześć zespołów, ostatnie odebrano w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. W tym samym roku uruchomiono elektrowozownię na Grochowie. Eksploatacja przebiegała bez większych przygód do wybuchu drugiej wojny światowej. trzeciego września zbombardowano główne warsztaty elektrotrakcyjne i obie elektrowozownie, a w kampanii wrześniowej utracono czternaście E Z T.
Niemieckie władze okupacyjne nie zamierzały przywracać trakcji elektrycznej w węźle warszawskim, lecz, jak to czasem bywa, sytuację uratował łut szczęścia. Tym łutem szczęścia był inżynier Jan Bruski-Kasyna, były szef Biura Elektryfikacji W K W, a dokładnie jego przeszłość. Otóż Bruski-Kasyna na studiach w Berlinie poznał Wilhelma Wechmana, który w latach dwudziestych i trzydziestych był wielkim autorytetem Deutsche Reichsbahn i opracował plan budowy pierwszych lokomotyw elektrycznych dla D R. Wechman stanął na czele komisji, która odwiedziła warszawski węzeł kolejowy i pozytywnie zaopiniowała odbudowę sieci elektrycznej, do czego przyczynił się problem zadymienia tunelu średnicowego. Dzięki swej przeszłości Bruski-Kasyna został mianowany zastępcą kierownika trakcji elektrycznej w Wydziale Trakcji Elektrycznej w warszawskiej dyrekcji Ostbahnu. Jego działalność charakteryzowała się między innymi rozwinięciem współpracy z wielką liczbą polskich przedsiębiorstw, dzięki czemu udało się uchronić wielu Polaków przed wywózką na roboty. Władze okupacyjne zdecydowały się na przywrócenie czterdziestu jednostek do ruchu. Naprawy rozpoczęto od taboru najmniej uszkodzonego, a pozostały miał służyć jako magazyn części zamiennych. Całe zaplecze ulokowano na Grochowie, gdzie naprawiano mniej zniszczone jednostki. Te bardziej zniszczone wysyłano do zakładów naprawczych taboru kolejowego w Pruszkowie i do fabryki Lilpopa. Ostatecznie przywrócono do ruchu czterdzieści jeden jednostek i piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ruszyły pociągi elektryczne między Dworcem Zachodnim i Otwockiem. pierwszego czerwca uruchomiono pociągi do Żyrardowa i Miłosnej, a piętnastego listopada składy elektryczne docierały już do Mińska Mazowieckiego. Jednak straty wśród lokomotyw elektrycznych we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku spowodowały, że te, które przetrwały walki, nie wyrabiały z obsługą pociągów na linii średnicowej. Podjęto więc decyzję o połączeniu części wagonów silnikowych E Z T parami, tworząc jednostkę E sześćset sześć. Malowano je na kolor popielaty, wszystkie okna poza kabinami zostały zasłonięte blachą, usunięto również ławki. Weszły do służby w czerwcu czterdziestego pierwszego, czyli około rozpoczęcia operacji Barbarossa. Taka sytuacja utrzymywała się do czterdziestego czwartego roku, kiedy to w lipcu, wskutek zbliżania się frontu i demontażu sieci trakcyjnej przez Sonderkommanda, zawieszono połączenia do Otwocka i Mińska. Pociągi między Warszawą a Żyrardowem kursowały do pierwszego sierpnia. Gdy wybuchło Powstanie Warszawskie, cały tabor elektryczny przetransportowano linią obwodową z Grochowa na Szczęśliwice. Nastąpiło to najprawdopodobniej w pierwszych dniach sierpnia. Po tej operacji prowadzono nieregularny ruch pociągami elektrycznymi między Włochami a Żyrardowem. W razie potrzeby, to jest w celu wywiezienia wysiedleńców z Warszawy do obozu przejściowego w Pruszkowie, dojeżdżały one na dworzec zachodni. W drugiej połowie września, gdy powstanie chyliło się ku końcowi, Niemcy rozpoczęli rozbiórkę sieci trakcyjnej do Żyrardowa, prowadząc jednocześnie od dwudziestego drugiego września ewakuację taboru ze Szczęśliwic. Zespoły trakcyjne rozjechały się dosłownie po całej Rzeszy. Znajdowano je w Lubaniu Śląskim, Pradze, Augsburgu, Linzu, a nawet Wiedniu. siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy Rosjanie wyzwolili w cudzysłowie Warszawę, po krótkiej analizie okazało się, iż w całym warszawskim węźle kolejowym ocalała jedna podstacja, w Otwocku, dzięki staraniom Kazimierza Kardasińskiego. Jego działanie spowodowało, iż to ten kierunek został uruchomiony najszybciej ze wszystkich. Tymczasem pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku elektrowozownia na Grochowie rozpoczęła już naprawy zniszczonego taboru elektrycznego, w czym pomagały również dawne warsztaty Śląskiej Elektrycznej Kolei Górskiej w Lubaniu Śląskim. czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku razem z kolejką walimską ruszyły pociągi elektryczne z Warszawy do Otwocka. W lutym czterdziestego ósmego ruszyły pociągi do Miłosnej, miesiąc później do Mińska. W czerwcu czterdziestego dziewiątego przywrócono elektryczność na linii średnicowej, a w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pociągi elektryczne powróciły do Żyrardowa. W marcu czterdziestego siódmego powróciły jednostki, które zarekwirowali Rosjanie jako zdobycze wojenne w Niemczech. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku odbudowano trzydzieści sześć jednostek przedwojennych. Część zespołów trakcyjnych była jednak tak zniszczona, iż dogadano się z firmami angielskimi w sprawie dostaw wyposażenia do dziesięciu wybranych zniszczonych zespołów trakcyjnych, których odbudowa miała zostać przeprowadzona w zakładach w Görlitz, tak, tych samych od B I P, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Wózek Jakobsa zastąpiono w nich wózkami tocznymi osobnymi dla każdego wagonu. Pojawiło się również oświetlenie fluorescencyjne. Zarówno w trzydziestu sześciu oryginalnych jednostkach przedwojennych, jak i w dziesięciu przebudowanych przez zakłady w Görlitz, klasę drugą zastąpiono klasą trzecią, która i tak niebawem stała się klasą drugą wskutek reformy. Gdy nadeszła pierwsza reforma oznaczeń taboru, oryginały stały się serią E pięćdziesiąt jeden, a zespoły po modernizacji w Görlitz E pięćdziesiąt dwa. Po drugiej reformie zostały one odpowiednio seriami E W pięćdziesiąt jeden i E W pięćdziesiąt dwa. czterdzieści sześć jednostek nie wystarczało do obsługi warszawskiego węzła kolejowego, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego postępującą elektryfikację, więc z trzydziestu kompletów elektrycznych, które zamówiono z Anglii na początku lat pięćdziesiątych, dziesięć kompletów, przypomnijmy, poszło do E W pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia skierowano do wrocławskiego Pafawagu. Tam, na podstawie projektu opracowanego przez Poznańskie Centralne Biuro Konstrukcyjne Przemysłu Taboru Kolejowego, powstał zespół trakcyjny jeden B dwa B, czyli E W pięćdziesiąt trzy. Posiadał on wyłącznie klasę trzecią, a wagon silnikowy umieszczono w środkowym wagonie, zamiast, jak to było w jednostkach przedwojennych, w członie skrajnym. Wszystkie siedzenia ustawiono w konfiguracji dwa plus dwa. E W pięćdziesiąt trzy były pierwszymi zespołami trakcyjnymi, które powstały w Pafawagu. Skierowano je od razu do grochowskiej elektrowozowni. I jak to zwykle bywa w każdej opowieści, musi nastąpić jej kres. Wraz z pojawieniem się nowych zespołów trakcyjnych serii E W pięćdziesiąt pięć oraz znanych już kibli, czyli N pięćdziesiąt siedem, rozpoczęto wycofywanie przedwojennych składów. Ostatnia jednostka E W pięćdziesiąt dwa przewiozła pasażerów po raz ostatni prawdopodobnie na początku roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Ostatni E W pięćdziesiąt jeden został z kolei skreślony w połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego.
E W pięćdziesiąt trzy pracowały w warszawskim węźle kolejowym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Po skreśleniu ze stanu P K P zespoły złomowano, a pudła rozsyłano po kraju jako magazyny bądź altanki. Ze wszystkich sześćdziesięciu sześciu przedstawicieli tych serii przetrwała tylko jedna sztuka E W pięćdziesiąt jeden trzydzieści sześć. Znalazła ona swoje miejsce w Muzeum Kolejnictwa, gdzie znajdowała się do lat dziewięćdziesiątych. Wtedy to z nieznanych powodów została przetransportowana na tor boczny przy elektrowozowni na Grochowie, gdzie przez dwadzieścia lat ulegała dewastacji. W dwa tysiące czternastym roku jednostkę wyciągnięto z krzaków i przetransportowano na warszawską Pragę do powstającego Muzeum Komunikacji. Ostatecznie jednak, gdy muzeum to zakończyło swój żywot w podejrzanych okolicznościach, jednostka została przetransportowana na jeden z torów stacji Warszawa-Praga, gdzie ulegała dalszej dewastacji. W końcu jednak w dwa tysiące osiemnastym roku w Z N T K w Mińsku Mazowieckim rozpoczęła się renowacja nadwozia zespołu, zakończona we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego. Obecnie, czyli w lecie roku dwa tysiące dwudziestego, trwa renowacja wózków. Niestety na przywrócenie jednostki do stanu jeżdżącego stacja muzeum, czyli dawne Muzeum Kolejnictwa, nie ma pieniędzy. E W pięćdziesiąt jeden ma w planach być miejscem na wystawy czasowe i stać przy jednym z peronów muzeum. Z tak długiego wywodu na zakończenie wypadałoby postawić dwa pytania. Ile jeszcze wody w Wiśle musi upłynąć, aby w Polsce wreszcie zmieniono podejście do zabytków kolejnictwa? Ile jeszcze czasu musi upłynąć, aby o kolejowe dziedzictwo w końcu zaczęto należycie dbać i żeby w Polsce nie było jak w lesie? Odpowiedź na oba pytania jest prosta. Za dużo. I obym tym razem się mylił.